Kochani, dziś Kościół obchodzi wspomnienie jednego z największych kaznodziejów, teologów i cudotwórców w historii chrześcijaństwa, świętego Antoniego z Padwy, którego życie i nauczanie są jak ogień rozpalający duszę, jak światło przewodnie na drodze wiary i jak sól, która nie pozwala, by serce straciło smak Ewangelii. Ten, który urodził się jako Ferdynand Boulon w Lizbonie, już od młodości pragnął życia oddanego Bogu. Wszedł na drogę świętości przez bramę pokory i gorliwości. Najpierw jako kanonik regularny, a następnie jako ubogi franciszkanin, szukał Boga nie w wielkich pałacach, lecz w ciszy klasztoru, w nauce Pisma Świętego, w kazaniach do prostych ludzi i w codziennej, cichej modlitwie. Pragnął męczeństwa, a Bóg uczynił go męczennikiem słowa, ogniem głoszącym pokutę, nadzieję i Boże miłosierdzie. Święty, który słowem rozpalał serca. Święty Antoni był nie tylko człowiekiem głębokiej kontemplacji, lecz i działania. Był mnichem, ale i prorokiem dla ludu, pustelnikiem i zarazem mówcą potężnym jak burza. Bóg obdarzył go łaską darów nadzwyczajnych, bilokacji, proroctwa, uzdrawiania, ale przede wszystkim obdarzył go mądrością, która nie była tylko wiedzą książkową, lecz światłem Ducha Świętego bijącym z serca całkowicie oddanego Bogu. Mówił prostym, ale głębokim językiem. Obnażał grzech z całą surowością, lecz czynił to z miłością pasterza, który szuka zagubionej owcy. Miał serce płonące Chrystusem i dlatego jego słowa paliły jak ogień, a zarazem niosły balsam przebaczenia. Kazania świętego Antoniego wbrew wyobrażeniom o średniowiecznym kaznodziejstwie nie były surowe i toporne. To była muzyka duszy, komentował Pismo Święte nie w sposób akademicki, ale żywy i przenikliwy. Znał tajemnice ludzkiego serca, bo był ich spowiednikiem, a także sam przeszedł wiele wewnętrznych zmagań. Dlatego był prawdziwym doktorem Ewangelii, jak nazwał go papież Pius XII, doktor Evangelicus, bo to, co głosił, wypływało z osobistego umiłowania Chrystusa. Pisał: jeśli głosisz Jezusa, On przemienia twarde serca, jeśli Go wzywasz, osładza gorzkie pokusy, jeśli o Nim myślisz, oświeca ci serce, jeśli Go czytasz, syci twój umysł. Nie były to kazania jedynie intelektualne, były to płomienie ducha wypowiadane z mocą, w której przemawiało samo Słowo Boże. Wielu współczesnych o świętym Antonim pisało, że jego głos rozbrzmiewał z siłą burzy, a zarazem niósł spokój jak poranny śpiew ptaków. Przemawiał do prostaczków i uczonych, do dzieci i starców, do możnych i ubogich, bo jego serce ogarniało wszystkich.
Mistrz modlitwy i życia wewnętrznego. W kazaniach, które pozostawił, znajdziemy wiele wskazówek dla tych, którzy chcą wzrastać duchowo. Święty Antoni nauczał, że modlitwa jest związkiem miłosnym między duszą a Bogiem, głębokim, czułym, wiernym. Modlitwa to nie recytacja formuł, lecz dialog serca, który domaga się ciszy, nie tylko tej zewnętrznej, ale przede wszystkim ciszy duszy, wyciszenia namiętności, gonitwy myśli i trosk. Tylko w takim milczeniu Bóg może mówić do serca. Wyznaczył 4 etapy modlitwy. Obsecratio, pokorne i ufne błaganie, otwarcie serca. Oratio, serdeczna rozmowa z Bogiem. Postulatio, przedstawienie swoich próśb. Gratiarum actio, dziękczynienie i uwielbienie. Zaiste święty Antoni był mistrzem modlitwy, który nie tylko uczył, ale i żył tym, co głosił. Jego życie było modlitwą wcieloną, każde jego działanie wyrastało z kontemplacji, a każde słowo było owocem rozmowy z Bogiem. W jego teologii franciszkańskiej modlitwa była nie tylko środkiem do świętości, ale stanowiła samą drogę świętości. To przez modlitwę serce człowieka staje się mieszkaniem Boga, a dusza zaczyna żyć Bożym światłem. Modlitwa dla świętego Antoniego była również drogą poznania, nie tylko rozumowego, lecz duchowego. Pisał: miłując, poznajemy, i to poznanie było pełnią, jaka przekształcała duszę. Człowiek Ewangelii, człowiek dla ludzi. W epoce, gdy narastały różnice społeczne, Antoni stawał się obrońcą biednych i uciśnionych, piętnował chciwość możnych i hipokryzję duchownych. Nie bał się mówić prawdy możnym tego świata, tak jak uczynił to wobec tyrana Ezelina. Był niczym prorok Eliasz, nieustraszony i przejrzysty. Przypominał, że prawdziwe bogactwo nie leży w złocie i kosztownościach, ale w sercu przepełnionym miłosierdziem. Błogosławił tych, którzy dzielili się z ubogimi, bo, jak mówił, to oni przyjmą was do mieszkań wiecznych. Nie zapominał o nikim, był patronem dzieci, narzeczonych, podróżnych, górników i położnych. Ale przede wszystkim stał się tym, którego lud z ufnością wzywał w przypadku rzeczy zagubionych, nie tylko przedmiotów, lecz i dusz oddalonych od Boga. Święty Antoni stał się ich przewodnikiem, który pomaga duszom wrócić do światła, odnaleźć się na nowo w ramionach miłosiernego Ojca. Współcześnie wzywany jest nie tylko przy zagubionym kluczu, ale i przy zagubionej nadziei, zagubionej wierze, zagubionej miłości. Dlatego tak wielu ludzi, nawet tych dalekich od Kościoła, nosi jego medalik, wzywa go w chwilach zwątpienia, bo czuje, że Antoni nie zawodzi.
Świadectwo świętości, także po śmierci. Jego śmierć 13 czerwca 1231 roku była uwieńczeniem życia ofiarnego. Umarł śpiewając O Gloriose Virginum, jakby już dotykał chwały nieba. Pogrzeb zgromadził tłumy, a Padwa nie stała się jedynie miejscem jego grobu, stała się ogniskiem kultu, cudu i nawrócenia. W ciągu roku od śmierci ogłoszono go świętym, tak mocno działała jego świętość, że Kościół nie czekał dziesiątek lat, by uznać, że był przyjacielem Boga. Po dziś dzień jego sanktuarium, Bazylika Il Santo w Padwie, jest miejscem tysięcy cudów, a jego relikwie, szczególnie jego język nienaruszony po wiekach, są milczącym świadkiem potęgi słowa głoszonego w prawdzie i miłości. Wielu pielgrzymów przybywa tam nie tylko po cud, ale po światło, które ma ich poprowadzić do Boga. Padwa stała się duchową stolicą tych, którzy szukają Boga w codziennym życiu. Święty dla naszych czasów. Święty Antoni nie jest postacią tylko przeszłości. Jego nauczanie może inspirować również dziś, szczególnie duszpasterzy, którzy w gąszczu współczesnych wyzwań szukają sposobu, by dotrzeć z Ewangelią do serc ludzi. Jego przykład może stać się wzorem dla wychowawców i katechetów, aby nie tylko przekazywać wiedzę religijną, ale formować serca w pokorze, miłości i prawdzie. Dla kaznodziejów może być nauczycielem w stylu, mówić z pasją, ale i łagodnością, z mocą, ale i w pokorze ducha. W epoce, gdy wielu ludzi gubi sens życia, Antoni przychodzi jako patron odnalezienia sensu, powrotu do Boga, odszukania duchowej głębi. Przypomina, że modlitwa, miłość, pokora i służba są drogą do Boga. Jest patronem kaznodziejów, ale także wszystkich, którzy chcą żyć w prawdzie i dla prawdy. Przez swoje życie uczył, że nie trzeba wielkich dzieł, by być blisko Boga, trzeba wielkiej miłości, ofiary i gorliwości w codzienności. To w niej objawia się prawdziwa świętość. Kwiatki świętego Antoniego. Nie tylko nauczanie, lecz także świętość życia świętego Antoniego z Padwy pozostawiła po sobie liczne opowieści i legendy, które jak drogocenne płatki duchowego kwiatu przetrwały wieki i wciąż rozbudzają wiarę oraz miłość ludu Bożego. Są to tak zwane kwiatki świętego Antoniego, opowieści o jego cudach, mocy modlitwy i niezrównanym zaufaniu w Bożą opatrzność. Choć wiele z nich ma charakter legendarny, ich przesłanie duchowe jest głębokie i ponadczasowe.
Ferdynand i wróble. Mały Ferdynand już od dzieciństwa zdradzał niezwykłą wrażliwość na głos Boży. Gdy ojciec pozostawił go na straży zboża, chłopiec postawił na pierwszym miejscu wezwanie do modlitwy Anioł Pański. Zwrócił się do ptaków nie jako ich pan, ale jako brat stworzenia, i wróble posłuchały. Nie wystraszył ich, lecz poprosił. I one, posłuszne łagodności świętego, skryły się, dając mu czas na modlitwę. Już w tym geście widzimy zarys duchowości franciszkańskiej, szacunek do wszelkiego stworzenia i pierwszeństwo spraw bożych nad ziemskimi. Diabeł w katedrze. W tej opowieści widzimy duchową odwagę młodego Ferdynanda. Znak krzyża uczyniony z wiarą stał się nie tylko gestem obronnym, ale zwycięstwem nad pokusą. Pozostałość tego krzyża na marmurze przypomina, że modlitwa i wiara są realną siłą w walce ze złem. Otwarte mury. Gdy obowiązki zatrzymały młodego zakonnika poza kościołem, Bóg uczynił cud, pozwolił mu zobaczyć i uczcić Najświętszy Sakrament przez rozwarte ściany. W tym cudzie odsłania się prawda, że Bóg zna pragnienia serca i odpowiada na nie w sposób nadzwyczajny, jeśli są czyste i płyną z miłości. Kazanie do ryb. Kazanie do ryb to nie tylko cud, to przypomnienie, że Słowo Boże nie wraca bezowocne, nawet jeśli nie znajduje posłuchu u ludzi. Święty Antoni, odrzucony przez heretyków, głosił Ewangelię rybom, które słuchały w pokorze. A ta pokora zawstydziła ludzi, którzy w końcu otworzyli serca. Dziś, gdy świat często zamyka uszy na głos Kościoła, przykład świętego Antoniego wzywa nas do wytrwałości w głoszeniu prawdy, z wiarą, że Bóg sam otworzy uszy tych, których chce. Głodny muł. To wydarzenie uczy, że nawet zwierzęta mogą świadczyć o prawdzie Bożej obecności. Muł oddał cześć Najświętszemu Sakramentowi, podczas gdy heretyk wystawiał Boga na próbę. Cuda eucharystyczne takie jak ten nie są tylko dla umysłu, one przemawiają do sumienia i serca. Antoni nie potrzebował logiki, miał wiarę większą niż wszelkie argumenty. List szatana. Szatan jest ojcem kłamstwa, a jego największą bronią jest zamęt. Gdy próbował przerwać nauczanie świętego, posłużył się fałszywą wiadomością. Ale Antoni jako człowiek modlitwy i rozeznania nie dał się oszukać. Ta historia przypomina nam, jak ważne jest duchowe rozeznanie, szczególnie w czasach zamętu, chaosu informacyjnego i fałszywych proroków. Cud przyrośniętej stopy. Miłosierdzie i surowość w służbie prawdy spotkały się w tej historii. Antoni zganił grzech, ale gdy zobaczył żal, nie odrzucił grzesznika. Cud przyrośniętej stopy to przypowieść o sakramencie pokuty, pokora, żal, przebaczenie i uzdrowienie. Dziś wielu rani siebie grzechem, lecz sakrament pojednania może na nowo złączyć to, co grzech oderwał.
Nowe zesłanie Ducha Świętego. To jedno z najpiękniejszych świadectw charyzmatu Antoniego. Tak jak apostołowie w Wieczerniku, tak on w Rzymie głosił jedno słowo, które zrozumieli wszyscy. Duch Święty był tłumaczem jego serca. I dziś Duch Święty może sprawić, że kapłani, katecheci, rodzice i misjonarze będą mówić językiem serca zrozumiałym dla współczesnego człowieka. Serce lichwiarza. Gdzie jest twój skarb, tam będzie i serce twoje. To słowa Jezusa, które Antoni potraktował dosłownie. Serce lichwiarza nie było już w jego piersi, lecz przy jego pieniądzach. W tej legendzie kryje się prawda wiecznie aktualna. Nie można służyć Bogu i mamonie. A człowiek, który gromadzi jedynie dla siebie, sam siebie pozbawia serca. Cud mówiącego noworodka. Historia zazdrosnego męża i mówiącego dziecka przypomina, że Bóg jest obrońcą prawdy i niewinności. Gdy człowiek niesprawiedliwie osądza, Bóg daje głos temu, kto sam mówić nie potrafi. To cud obrony rodziny, godności kobiety i pokoju w małżeństwie. Naprawiony kielich i rozlane wino. Zmartwienie prostej kobiety, która z szacunkiem podjęła gości, spotyka się z cudem. Antoni nie tylko naprawia kielich, ale sprawia, że wino wraca do beczki, i to w lepszej postaci. Jest to opowieść o Bogu, który błogosławi hojność i pokorę prostych ludzi. Wielki Post, nawrócenie w Padwie. Ten opis to świadectwo wielkiego duchowego przebudzenia. Kazania Antoniego nie tylko poruszały umysły, budziły serca do pokuty, nawrócenia i miłości Boga. Ludzie nie żałowali trudu ani nocy, by słuchać słów życia wiecznego. I dziś potrzeba nam takich głosicieli, świętych, autentycznych, napełnionych ogniem ducha. Wszechmogący wieczny Boże, Ty dałeś swojemu ludowi świętego Antoniego z Padwy, znakomitego kaznodzieję i orędownika ubogich, spraw, abyśmy za jego wstawiennictwem prowadzili życie zgodne z Ewangelią i we wszystkich przeciwnościach doznawali Twojej pomocy. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.